Cześć, witam serdecznie. Przemek z tej strony. Jesteśmy na drugim odcinku remontu balkonu. Mamy już kilka etapów rzeczy do, zrobionych, przygotowanych do następnych, więc pokazuję po kolei, jak to, jak to wygląda. Skuliśmy wylewkę, która była no bardzo wysoka, bo tu aż prawie było dwanaście centymetrów. No niestety, tak jak na budowie, różne rzeczy wychodzą. Niestety nie możemy jeszcze izolować. Musimy zrobić taką wyrównującą wylewkę, żeby to miało ręce i nogi, więc pokazuję, jak to wygląda. Balkon mamy już przygotowany, szalunek wykonany, więc musimy to po prostu wyrównać, żeby nam się to ładnie izolowało. Mamy już zaznaczony spadek balkonu. Taki może być pół procenta, jest wystarczający, można zrobić półtora procenta, w zależności co będzie, jakie będzie pokrycie na, na, na balkonie. Jak widzicie tutaj jeszcze pod oknem, to co Wam wcześniej mówiłem, no te okno było dość nisko osadzone, ale się okazało, że jest te odskrapnienia od, od okien chyba są jednak bardzo nisko zrobione. No i trzeba będzie tutaj coś pomyśleć innego. W każdym razie no, musimy uzupełnić całość pod oknem po, po wylewce, przed hydroizolacją. No i, i to będzie dopiero dobrze zrobione. Czyli co? Tutaj mamy przygotowane. Będziemy wylewać dzisiaj wylewkę, tylko wyrównującą. Ja jeszcze pokażę Wam, jak to wygląda, jak to wygląda od spodu balkonu. Tak jak było wcześniej, pokazywałem też ten balkon. No były duże zacieki. Płyta balkonowa była na tyle zamoknięta, że stwierdziliśmy, że no ściągamy całość. No i może i dobrze, że tak zrobiliśmy, bo wykonawca też nie pozaciągał na elewacji tutaj siatki. Jak widzicie, nie ma z balkonem łączenia, jest równiusieńko, równiusieńko siatka przycięta czy wtopiona. No to jest taki dość ważny błąd, bo w tym miejscu zawsze występuje pęknięcie na elewacji. Tam też trzeba pouzupełniać pianą, no izolację zrobimy troszeczkę grubszą, wyrównamy to wszystko. Także na, na ten czas to tyle. Mamy pogodę, więc nie ma co gadać, działamy dalej. Resztę będziemy pokazywać w naszym następnym odcinku. Dzięki za dużo zapytań, dzięki za to, że oglądacie, to znaczy, że temat jest dobry. No i zapraszam do następnego odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się.